Dzisiaj zrobię sobie kolejny test takich oto tic-taców. One są o smaku winogrona, limonki, pomarańczy. Spróbujmy. Zaczniemy sobie może od pomarańczy. Dobre. Bardzo chrupią, coś tam pomarańcze. Ocena tak 5,5 na 10. Dobra, następny weźmiemy sobie limonkowe. To jeszcze bardziej chrupią. Jak jadłem, to myślałem, że mi ząb wypadł. Się złamał. Ocena 6 na 10. Teraz weźmy sobie winogrona. Bardzo dobre. Ocena 7 na 10. Dobra, pa!